I to wszystko prowadzi nas do kluczowego znowu pytania, które pozostaje po analizie tego materiału. Czy mamy już do czynienia z antykościołem, jak mawiał Pius dwunasty, mistycznym ciele antychrysta, jako przeciwstawieniu mistycznego ciała Chrystusa? W polskich szkołach szykuje się prawdziwa burza. Na horyzoncie pojawił się nowy przedmiot edukacja zdrowotna, jak pewnie wiecie. I choć z nazwy brzmi niewinnie, to propozycja ta rozpętała absolutną wojnę o wartości. Zamiast łączyć, podzieliła. W dzisiejszym materiale zobaczymy, dlaczego dla jednych to krok w nowoczesność, a dla innych śmiertelne zagrożenie dla fundamentów społeczeństwa. Jak to w ogóle możliwe, że przedmiot o zdrowiu, no bo o tym przecież mowa, wywołuje aż tak skrajne oskarżenia? Zobaczmy więc, co jest prawdziwym źródłem tego całego konfliktu. Żeby to wszystko dobrze zrozumieć, przejdziemy przez to krok po kroku. Najpierw przyjrzymy się, czym w ogóle ma być ten przedmiot. Potem wejdziemy w główne zarzuty krytyków i te najbardziej zapalne punkty programu. A na koniec zastanowimy się, czy to faktycznie jest, jak niektórzy twierdzą, bitwa o przyszłość Polski.